Cześć, tu Monika Świderska.
I Paweł Więsek z Productive dwadzieścia cztery. Jako dostawca rozwiązań I T towarzyszymy Wam przez całą drogę wdrażania systemu, ale wiemy, że proces ten rozpoczyna się dużo wcześniej, jeszcze przed wyborem konkretnego rozwiązania. I na tym etapie często pojawia się szereg problemów. Jak przygotować się do wdrożenia, kto i w jakim zakresie powinien być zaangażowany w projekt oraz jak przygotować organizację do zmiany.
Wdrażanie systemu to często ogromna zmiana, a na jej przeprowadzenie z sukcesem wpływa wiele elementów. Z doświadczenia wiemy, że trudno jest dobrze przygotować organizację do tej transformacji.
Dlatego podczas zbliżającej się konferencji H R Challenge Poland wspólnie z Moniką przeprowadzimy warsztat, podczas którego wyposażymy Was w wiedzę i praktyczne narzędzia do tego, aby skutecznie zaplanować projekt transformacji cyfrowej H R.
Na spotkanie z nami zapraszam pierwszego dnia konferencji. Zachęcamy do szybkiej rejestracji na wydarzenie i warsztat w Productive dwadzieścia cztery, bo liczba miejsc jest ograniczona.
Do zobaczenia piątego marca na H R Challenge Poland.
Do zobaczenia.